Kochani, nagrywam wam to dopiero około dwudziestej, bo mam totalnie zwariowany dzień i nie miałam totalnie czasu w ciągu dnia za bardzo wam nic nagrywać. Ale oczywiście to wam nagram, bo to jest ultra ciekawa sprawa, dlatego że Marcin Rogacewicz na swoim Instagramie opublikował post, w którym otwarcie potępił hejt, który spotkał jego oraz Agnieszkę Kaczorowską i który wytworzył się od uczestników tej jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami. Marcin wprost powiedział, że nie podoba mi się to, jak on, jak wypowiadają się o nim i o Agnieszce, a o czym mówił? Dokładnie o wypowiedzi między innymi Tomasza Karolaka, który na live'ie z Katarzyną Zillman, z tego co kojarzę, i chyba była też tam, tam też jego córka Lena, otwarcie zhejtował i obraził Agnieszkę i Marcina. Z tego co widziałam w internecie, zamieszana jest to też chyba Maja Bohosiewicz, ale ręki nie dam za to uciąć, bo no powiem wam, że nie śledzę tego aż tak bardzo, ale o live'ie Tomasza Karolaka słyszałam. W każdym bądź razie uważam, że jest to niesprawiedliwe posunięcie ze strony uczestników, bo o ile można kogoś lubić bądź nie lubić, jest to kwestia sporna i każdy, nie każdego da się lubić, ale takie komentarze i takie hejterskie zachowania w stosunku do drugiej osoby uważam, że w internecie powinny być banowane i nieakceptowalne. Także tutaj totalnie jestem po stronie Marcina i Agnieszki. Wspieram ich totalnie, bo uważam, że są, myślę, że są dobrymi ludźmi. Nie znam ich prywatnie, ale tak czuję i że są naprawdę pozytywni. Mam nadzieję, że u nich będzie wszystko dobrze. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej dramie, a my słyszymy się już niedługo.